Witam was z tej strony ShadowPrizee, a to już jest piąty odcinek Minecraft Survival Skyblock. Jak widać w poprzednim odcinku zrobiłem tamto z tymi sadzonkami, jak już widać troszeczkę urosło. Jeszcze wcześniej pościnałem trochę. Mamy trzydzieści, mam trzydzieści cztery, nakopałem trochę cobblestone'a. No i urosły mi melony. To już chyba trzeci raz, bo jeszcze raz mi wcześniej urosły i zrobiłem, żeby tutaj było. A tak to już trzy, trzy mi razem w ogółem urosły. Jeszcze jedna pszenica mi urosła, z tego co dobrze widziałem. O właśnie, głodny. Więc mógłby trochę więcej dawać. Dobra, w tym odcinku, jak mówiłem w poprzednim chyba, a jeśli nie mówiłem, to przepraszam, że dzisiaj mam zamiar zrobić pułapkę na moby. No, nie pułapkę, tylko takie coś, żeby się spełniło dla nich taką cudowną wysepkę. To chyba miało być... O, dobra, później. dwadzieścia cztery od wyspy, to wezmę tak, trochę już ulepszyłem. czternaście. To dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Chcę, żeby się spełniły, ponieważ no, najbardziej to by mi się szkielet przydał. No, ponieważ no, chyba każdy wie, po co szkielet przydatny jest. No, jeśli nie, to mówię dla mączki kostnej. Tak to bym mógł szybko to wszystko tam pourastać. O kurde, pszenica mi urosła, dobra. Tym też się później zajmę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No zobaczę, jak nie będą się spełniły, to jeszcze troszeczkę tam powiększę. Jak będą, no to dobrze. Będę musiał coś zrobić, bo w tej wersji akurat w ogóle wszystkie mają mózg taki, jak, taki jakby i teraz specjalnie nie spadają, jak chodzą za człowiekiem. No oprócz pająków, pająki spadają. Jedynie pająki jeszcze tego mózgu nie mają. I dobrze, że nie mają. Bo to są zwierzęta przecież. Tylko że jakieś bardziej zmutowane. Hmm, cobblestone'a chyba mi wystarczy. Drzewka też tam sobie rosną. No i... o kurde.
No i kurde pali. No dobra, niech się tam podpali. Dobrze. Domka z, domka z drewna nie mam. Tak to byłoby źle. Tak naprawdę to tą wyspę trzeba będzie jeszcze powiększyć. Mm. O. Ile jeszcze tak... Za mało. O, chyba już widzę, że tam dwa urosły. Drzewko zaraz trzeba będzie ściąć. Na razie to tylko takie coś, żeby się spełniły. Później zrobię tak, żeby jakoś się same zabijały. I żeby od razu z nich rzeczy można było wziąć. Ale creepery będą najgorsze. Jak ja grałem sobie normalnie na Four Pillar Survival, to cały czas mi wybuchały. O. O, jeden. Kurde. Boże. O, dynia urosła w końcu. Teraz znowu mam dwie dynie. No właśnie, miałem coś zrobić. To, to... Za mało desek jest, tak wiem. O, mam, zdobyłem trzy jabłka. Cztery pszenicy. Kiedy czwartą zdobyłem? No przed chwilą, ale wcześniej. Dobra, o Boże. Daj, idę tam drzewa ściąć. Ile ich tam jest? Chyba trzy, z tego co dobrze, dobrze liczyłem. To już prawie wszystko urosło. Tylko to nie. No dobra. O. Hmm. Już tak myślę, że ten odcinek chyba będzie najkrótszy. Chociaż poczekam do wieczora, zobaczę, czy tam się będzie coś spełniło. Tak okaże się, że gram na Peaceful. Może poczekam na sezonki. Nagram na hardzie.
A Sky Pyramid też mogę nagrywać, bo grałem. Dość ciekawa mapka. Nagrywam ten piąty odcinek, a jeszcze dobrze drugiego nie wstawiłem. Myślę, że jutro wstawię drugi odcinek. O, jabłuszko. Jabłuszko się przyda. O Boże. No dobra, będzie dużo, będzie więcej. O. Ile jest? O, kolejne jabłuszko. O. Dobra. O. Żeby jeszcze fajnie, żeby coś tak urosło. Dobra, zapomniałem sprawdzić, gdzie, są... gdzie słońce jest. O, to już pomału zachodzi. Boże. Dobra, ten odcinek chyba też będzie dłuższy. Siedem? Dobra, zrobimy tak. Tego już nie będę potrzebował. O Boże. Dobra, chyba więcej drewna nie będzie, nie będę potrzebował. Zrobimy jeszcze jakąś dodatkową misję? Właśnie z tymi, z tymi kamiennymi cegłami. Zostało mi tylko jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, chyba tam dziesięć. Dziewięć. Dziewięć misji do zakończenia w ogóle całego Skyblocka. Pamiętam, że jak zaczynałem grać, trochę mi to nie wychodziło. O. Dobrze, żeby tam się coś zespełniło, to chyba byłby cud potrzebny. O. Ile się już przy... Dobra, pięć. Hmm. Dobra, jak widzę, tu się chyba nic nie spawnuje. Hmm.
No i dobra, to chyba będzie na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Jutro coś spróbuję z tymi wielkimi grzybami, żebym w końcu miał jakiś... A nie, respią się dobrze. Dobra, trzeba będzie... O, dobra. Robi się tak. Och, dobrze. Dwa się zrespiły. Kurde, myślałem, że on ma zeza. Dobra, nie ma zeza. Jeszcze miecz mi pewnie spadł. Nie, jest tutaj. Strzel tylko. Heh, wiedziałem, że ty masz zeza. Kysz. Boże. A kysz. Boże, nie, nie chcesz. Zez. Strzała? Aha, a, wczor- a w tam, tamtej nocy nic się nie chciało zrespić tam. Dobrze wiedzieć. Dobra, jak już wiem, że tu się respi, więc całą noc będę tutaj siedział i ich stłukł. Może kość jakaś w końcu wypadnie. No to na tym odcinku, w tym odcinku to chyba będzie wszystko. Więc, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć.